Cześć kochani, w waszym czytaniu. <laughs> Więc zobaczmy, co dzisiaj ciekawego. Wczoraj mnie nie było, ponieważ mój telefon padły. Kompletnie już myślałam, że jeszcze dozipię, że będę po prostu w stanie na tym jednym małym paseczku funkcjonować, ale musiałam po prostu naprawić tą linię czasu <laughs> i naprawiłam tą linię czasu. Dziękuję Wam za donację, za pomoc wszelaką. Kwotę, które mi wysyłaliście, to właśnie poszło na naprawę tegoż pięknego sprzętu. Także możemy kontynuować. Tak? Tak. Wspaniale. Więc zobaczmy, co się naprawiło. Co naprawiliśmy? Czyli chodziło o to, żeby tak jakbym nie doprecyzowała tego procesu, który się dzieje. Mówiłam, że linie czasu spadały. I tak, linie czasu spadały, ale nasza linia czasu, na której mamy być, linia czasu tam, gdzie mamy być. O, jakaś sytuacja słoneczna się dzieje teraz. Coś jest naświetlane. Dobrze. Chodziło o to, żeby naprawić linię czasu. Że na tej linii czasu, na której mamy być, która jest dla nas, która jest naszą drogą do tego, żeby upgrade'ować. Patrzcie, ten cień, teraz słońce wygląda jak skrzydło. Widzicie? Koło pieca? Jak skrzydło. Okej. To jest jakaś sytuacja teraz energetyczna tu. Skrzydło nam dorosło, tak? Doskrzydliło się. Okej, dobra. Sytuacja skrzydlasta. And chodziło o to, żeby naprawić linię czasu. Tą na tej, która należy do nas. Każda inna po prostu miała spaść i spadła. Czyli au! Znów popiół spadł i mnie sparzył, a ostatnio przecięłam się tu na kciuku nożem. I teraz spadł mi popiół znów na tą stronę lewą. Okej, to na pewno jest jakaś wiadomość dla kogoś. No dobrze.
Wszystko wraca do normy. Czyli jeżeli linia czasu została naprawiona na tej, której mamy być, to oznacza, że możemy kontynuować i coś się na pewno wyjaśniło. Dobra. O czym mówimy albo o czym nie mówimy? O czym mówimy albo o czym nie mówimy? Kojot! Pod spodem demon. Dokładnie czarownik, sorcerer. I taniec ducha odwrócony po przedzieleniu, czyli karmiczne energie, które konfrontujemy, a z których wychodzimy. Echa, a z których echa wychodzimy. To jest główna energia. Chcę przeczytać kojota z numerem 12. Stara energia 12. Kojot. Coyote. The essence. The coyote is the symbol of the sacred trickster, the one who provides detours for growth and understanding by ensuring that things don't go as planned. Czyli kojot musi się upewnić, że robi swoją robotę poprzez zaprowadzenie cię do miejsca, gdzie nie masz być. Czyli zadaniem kojota, zadaniem tej energii było, czy jest, czy dopełni się, zaprowadzenie cię. Słyszę taki boski zwiadowca, który cię spycha z twojej linii czasu gdzieś, po to, żebyś trafiła, żebyś trafił do miejsca, w którym nie powinieneś być, z ludźmi, z którymi nie powinnaś być. Po to, żeby ci coś pokazać, po to, żeby ci coś powiedzieć, po to, żeby ci zaznaczyć coś. The coyote brings the energy of divine deception to set you free from the shackles of that which doesn't serve you. Czyli to jest taka tak jakby Bóg cię oszukał. Wszechświat cię oszukał. I to był zamiar górnego świata, żeby pokazać Ci, co Cię jeszcze trzyma, a co trzeba odciąć. Sometimes it appears that you will get everything you want, only to find that Coyote brings you the opposite of what you hoped for. The lessons offered by Coyote may at first appear confusing, but they are most sacred and always for your highest good. Czyli to poczucie, powinnam być teraz w innym miejscu, powinienem być teraz w innym miejscu. I na przykład, jeżeli konfrontujesz, porównujesz się z historią innych osób, jeżeli widzisz na przykład, nie wiem, w social mediach kogoś, na kogo patrzyliście jako na lustro, czyli mówiliście, jesteśmy tymi samymi osobami, jesteśmy w tym samym miejscu i okazuje się, że tamta osoba, na którą patrzyliście, poszła dalej i jest w dokładnie tym miejscu, w którym ty myślałaś, myślałeś, że będziesz i że to miało być miejsce dla ciebie. I okazuje się, że tak się nie wydarzyło, bo to, co spotkaliście, to, z czym stanęliście twarzą w twarz, to mamy 12-12, czyli stara energia. Stara energia, 12-12, czyli chcemy być w energii 13-13, gdzie jest śmierć, śmierć, ale jest 12-12. To jest bardzo stara karmiczna energia, z której wychodzimy jako dopełnienie naszych pułapek, w których jesteśmy, z których absolutnie nie da się wyjść. Z tego względu, że to jest nasza droga, żeby tam być. I nawet jeżeli przez nasz logiczny rozum procesujemy fakt, że to jest bez sensu, że przechodzimy ten proces, bo widzimy, że on jest nieautentyczny z naszymi pragnieniami, z naszymi zamiarami, to to jest dokładnie to, co zostało naprawione. To jest dokładnie to, co zostało naprawione. Więc zobaczmy, co Taro chce powiedzieć. Hej, Taro.
1 i 2 to jest 3. 4 i 8 to jest 12. 1 i 2 to jest 3, 3. 3, 3, magia, czyli karta niewinności, czyli karta czystości w stosunku do kojota. Ok, coś spadło. To jest ta linia czasu, ok, o której właśnie mówiłam. To nie było coś, co ściągaliśmy w sposób odpowiedni. Te informacje, które ściągaliśmy, prowadziły nas do tych miejsc, ponieważ nasza intuicja była w pozycji odwróconej. Dlaczego? Dlatego, że byliśmy page, czyli byliśmy dopiero w etapie bycia w dalszym ciągu współuzależnionym ze strachem. Dlatego musieliśmy ten strach po prostu twarzą w twarz spotkać. Co spadło? Więc spadło trzy, no dobra, trzy pałki i król pałek. To jest tak jakby cała ta sytuacja, w której jesteśmy, ale wyszło piękne słońce. <clears throat> Cała ta sytuacja, 3-3, prawda? Czyli trzy pałki i król pałek, czyli król ognia. To jest sytuacja, w której byliśmy testowani przez kojota i byliśmy konfrontowani z naszym demonem, z którym byliśmy współuzależnieni po to, żeby udowodnić nasze 3-3, czyli naszą magię, której karty tu nie ma. Ale mieliśmy to zrobić, bo mieliśmy to zgadnąć, mieliśmy to przewidzieć. Trzeba było przewidzieć naprzód, na jeden dzień naprzód, co się wydarzy, albo na tydzień naprzód, żeby przewidzieć, że masz zrobić decyzję, masz zrobić ruchy, które są oparte na twojej w dalszym ciągu niewinności, czyli bycia w energii dziecka, czyli kogoś, kto jest absolutnie naiwny. Czyli mieliśmy być naiwnym i jednocześnie zachowując naszą czystość i umysłu, i naszego ciała dosłownie, i mówiąc o czystości ciała, i mówiąc o czystości na każdym poziomie, tak? Więc to był ten proces, który się dopełnił, czyli okej, spotkaliśmy siebie jako król, Udowodniliśmy sobie, że jesteśmy królami ognia, czyli tymi, którzy działają zgodnie z nowym kręgosłupem moralnym. Jeżeli Twój kręgosłup moralny do tej pory się nie sprawdził, to to jest to, co zostało albo zostanie Ci pokazane. Zostanie Ci pokazana jakby Twój moralny kompas, który chce zostać dostrojony do kolejnego etapu. Tu nie chodzi, bo teraz ciśnie mi się taka krytyka, tak jakbym miała Cię skrytykować za Twoje wybory. Jeżeli czujesz presję krytyki za Twoje wcześniejsze wybory i sposoby, w jakich się prowadziłaś, prowadziłeś, to może oznaczać, że jesteś dalej pod, jakby to powiedzieć, pod obstrzałem nieprawości, słyszę, co? Jakiegoś... Chodzi o to, że te energie muszą się dopełnić jako pełna energia. Dopełnić jako pełna energia. Czy to ma sens, co ma mówię? Co ma mówię? Co ja mówię? Czyli musicie zobaczyć pełny obrazek. O, albo w social mediach, albo gdzieś na zewnątrz, albo w nocy, w śnie, albo w podróży astralnej. Musicie zobaczyć pełny obraz całej lekcji karmicznej i powiedzieć, aha, to o to chodziło. Okej. To o to chodziło. Dzisiaj patrzyłam na pogodę i nie pokazywała słońca, więc odbieram to słońce jako potwierdzenie, bo oczywiście jak robię czytanie i mówię, że ma być słońce, to jest słońce, proste, nie? <laughs> Dobra, zobaczymy o jaką ranę, o jaki przyjaciel duszy odwrócony, prawda? Plotka odwrócona, wewnętrzne dziecko, uzdrawianie wewnętrznego dziecka, czyli to jest to, co mówię, page, czyli bycie w swojej energii czystości dziecka, tak? Czyli kogoś, kto jest jeszcze dalej współuzależniony, bo jest dzieckiem. I to jest tak jakby krytyka chce wejść na poziomie jesteś dzieckiem. To twoja wina, bo jesteś dzieckiem.
W pozycji odwróconej z numerem 37. Bądź najlepszym partnerem i przyjacielem własnej duszy. Chodziło o to, żeby spotkać swojego wroga, który miał być na zewnątrz ciebie, który miał być refleksją tego wroga w tobie. Tranzycja, aha. Mamy kolejną trójkę. Trzy pentakle odwrócone, 5 mieczy i tranzycja, jeśli chodzi o 4 pentakle. Wyjście z konfliktu mentalnego a propos twojego kontraktu karmicznego, czyli masz już jasność, będziesz mieć jasność, na czym polegał ten konflikt karmiczny i na czym polegał teraz, co? I na czym polegał ten błąd, który cały czas musieliśmy naprawiać. Okej. Interesting. To jest tak jakby... I dopiero teraz możesz stwierdzić, czym jest Twoja autentyczna struktura. Będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Jeżeli masz ochotę na czytanie przedłużone, to napisz do mnie. Czytanie przedłużone kosztuje 25 zł. Jeżeli masz ochotę na czytanie prywatne, to również zapraszam do maila. Będę wdzięczna za wszystkie donacje. Oczywiście. Lajkuj, subskrybuj i komentuj i udostępnij. Dziękuję za wszystkie komentarze, które nadrobiłam i przeczytałam wszystkie. Więc dziękuję ślicznie. Jesteśmy w kontakcie. Pa, pa.